Witam, dzień dobry moi drodzy. Horoskop miesięczny dla bliźniaka. Ciemno, słuchajcie, jakby wieczór był późny, ale po prostu się tak strasznie zachmurzyło. Robimy przekaz miesięczny dla bliźniaka. Praca, zdrowie, wyroki, sprawy sądowe, słuchajcie, co przyjdzie niespodziewanie i tak dalej. Zobaczymy, co tu dla bliźniaka. Co w zdrowiu? Co przyjdzie nieoczekiwanie? Sprawy, wyroki sądowe. Oj, dobra, chciały wejść więcej. Praca i finanse. Co tu czeka w lipcu? W lipcu. Ciekawa jestem, czy powiedziałam lipiec, czy czerwiec. <laughs> Miłość. Robię to z końcem czerwca, dlatego. Dom i rodzina. Co tu na lipiec? Jaki rezultat będzie tego miesiąca lipca? Jaka wasza rola? Aby w końcu jakaś dobra energia przyszła, prawda? W szczególności do tych, którzy jej nie mają. I zobaczymy jeszcze kartę wyrocznie. Ja zawsze kładę tą kartę, bo ona pokazuje szerszy obraz. Dla mnie ona zawsze pokazuje, na jakim etapie jesteśmy w życiu. I wyrocznia dla bliźniaka. I sprawdzamy, moi mili. Zdrowie. Co tu w zdrowiu? Nie wiem, karty mi pokazują taką sytuację, że będziecie, niektórzy będą wierzyć w to, że jakiś zabieg, jakaś operacja, jakiś zabieg, coś takiego, może jakaś rehabilitacja zaprowadzi Was tam, gdzie chcecie, natomiast tej rehabilitacji, tego zabiegu ja nie widzę w lipcu. Mogą być jakieś plany poczynione w tym kierunku i tu powiem Wam, że Wy bardzo dobrze myślicie, bo te karty pokazują faktycznie jakaś rehabilitacja, jakiś zabieg, jakaś operacja. Faktycznie tu karty pokazują, że to jest to, co faktycznie trzeba zrobić. Jakby, no nie wiem, no będzie tutaj piękniej i lepiej po prostu po tej sytuacji, którą macie do przejścia, jeżeli chodzi o to zdrowie, ta operacja, jakiś tam coś, coś do zrobienia macie, to na pewno, ale to się nie odbędzie jeszcze w lipcu. Tu jest dopiero jakby plan. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Przepraszam za psa, on w tle tam sobie, wiecie, może chrapać i tak dalej. Co tu przyjdzie nieoczekiwanie? Kłótnię wygracie jakąś na pewno. Może być to kłótnia o jakieś finanse wspólne, o pieniądze rodzinne, w ogóle o pieniądze. Dla mnie, ale dla, bardziej te karty pokazują się, nie wiem, może na coś zbieraliście, może na coś liczyliście, potem się okazuje, że coś tutaj idzie nie tak jak trzeba. Dla mnie wygracie kłótnię, jakąś potyczkę tutaj, słuchajcie, ona będzie dotyczyła finansów. E, to przyjdzie do bliźniaka nieoczekiwanie. Sprawy, wyroki sądowe, jeżeli macie.
Hmm. Jest zawieszenie tutaj. E, jeżeli, bo teraz tak. Na pewno te karty pokazują dosłownie, że są jakieś sprawy w sądzie czy jakieś wyroki, natomiast tu się będzie trzeba dogadać, a żeby się dogadać, to trzeba będzie niestety czekać jeszcze w lipcu, nie przyjdzie jakieś rozwiązanie sytuacji. E, ale uważam, że tutaj się dogadacie z tą drugą stroną, drugą osobą. E, uważam, że tutaj, mm, nie wiem, jakie wy macie do tego podejście. Może was ktoś pozwał do sądu, albo wy coś, też może być taka sytuacja, bo wy te karty pokazują, że się nie przejmujecie. Uważam, że tutaj będzie y, jakaś równowaga, jakaś współpraca, jakieś dogadanie się w ogóle w finale. Natomiast uważam, że w lipcu jeszcze tego nie będzie. Zobaczymy, co przy pracy. Praca, finanse, no jesteście spełnieni. Ja nie wiem, bo te karty pokazują, że wy wygracie tutaj. Wygrana jest przed wami, wiecie? Wy wygracie tutaj, nie wiem, czy ktoś was e, poruszy gdzieś, słuchajcie, waszą głębię, czy stwierdzicie, że to jest dobry czas. Może być taka sytuacja, że ktoś doprowadza do nerwowej sytuacji i wy wtedy mówicie, o nie, tego już za dużo. I zawalczycie i wygracie. I to przy pracy też mi się bardzo pokazuje. Na pewno karty pokazują przy pracy, że jest odpoczynek, jest podróż, na którą czekacie, ale generalnie jest bardzo dużo spełnienia. Tutaj pieniędzy wam nie zabraknie, tak? Nie będzie biedy, że coś przyjdzie niespodziewanie, trzeba będzie zapłacić albo nie wiadomo co. Nie. Te karty pokazują, że ten lipiec, jeżeli chodzi o pracę, o finanse, nawet co niektórzy mogą, to tu jest taka karta, która mi na moją pracę, a trzydzieści lat pracowałam na etacie, więc mogę wam powiedzieć, że na moją pracę, na pracę typowo ta karta pokazywała mi, że dostanę to, o czym myślałam na przykład dwa trzy miesiące temu, ale gdzieś to stwierdziłam, że to nie. Na przykład myślałam sobie, o kurde, lepiej, fajnie by było, jakbym zarabiała więcej, jakaś podwyżka, żeby była, czy coś takiego, ale sobie myślała, to pewnie niemożliwe. A potem za, nie wiem, zapomniałam o tym i nagle to przychodzi. Więc może być taka sytuacja, że jakieś wyższe stanowisko, jakieś pieniądze, no może po tym, że zawalczycie tutaj z jakąś sytuacją, może to będzie dotyczyło pracy, natomiast uważam, że tutaj jest zadowolenie. Natomiast karty pokazują na pewno przy pracy odpoczynek i podróż. Hmm. A ten odpoczynek wam się należy, moi drodzy. Kurczę, jakaś nowa droga. Hmm. Nowa droga. Jeżeli co niektórzy chcieli pracować dodatkowo przy czymś w domu, to te karty pokazują, że też może być tutaj spełnienie, że mogą dodatkowo coś zaczynacie robić, na przykład w domu dla pieniędzy i te karty pokazują, że jesteście spełnieni, bo tutaj też mam taką osobę, która może pracować online. No dobra, zobaczmy to, co ważne. Miłość.
To, co zawsze bardzo ważne. I co ja mam teraz powiedzieć? Hmm. W ogóle tutaj mam dwie osoby do wyboru, tak jakby. Jakby jedna osoba proponuje wam coś, ale wy nie chcecie tej osoby. Ha. Wy możecie się zastanawiać nad tym, czy wy tą osobę byście przyjęli do swojego życia. To jest osoba bardzo stabilna. Z jakichś powodów ona może wam nie pasować, bo wy się odwracacie od tej osoby i sobie myślicie, a nie wiadomo. Wy moim zdaniem kochacie kogoś innego, kochacie inną osobę, czujecie miłość, macie uczucia do innej osoby, przy której jest porażka pokazana. Tak jakbyście nie mogli być z tą osobą. Cóż ja mam więcej wam powiedzieć? Te karty pokazują, że na początku lipca jest taka osoba, która próbuje coś zawalczyć, nawet miałaby jakiś poważniejszy plan, ale wy nie chcecie tej miłości, tej osoby. Jejku, wy kochacie kogoś innego, kto nie może być w waszym życiu. Tu jest pokazana przegrana, że wy nie chcecie nawet walczyć o to, bo uważacie, że nie ma już sensu. Przy pracy tu możecie mieć jakąś osobę. Uważam, że ta osoba, ta przy pracy, która tu się pokazuje, albo jest to jakaś osoba na stanowisku, która prowadzi jakąś firmę na przykład i ta osoba do was jakby. Te karty mi pokazują, żebyście mieli z tą osobą równowagę, ale z jakiegoś powodu wy widzicie moim zdaniem jakieś tajemnice, albo jest to osoba, która jest w związku, a chciałaby was mieć na boku. Wy tego nie przyjmujecie. Na pewno z tą osobą, która, która tu się pojawia na początku lipca, wy oczywiście możecie ją znać yy, i wy jesteście, we dwoje pasowalibyście do siebie. Natomiast są być może okoliczności, dla których wy po prostu nie chcecie i koniec, tak? Wy kochacie inną osobę. Hmm. No cóż, chciałaby się spotykać może ta osoba dla was, z wami tylko dla intymności. Też te karty coś takiego pokazują. Odwracacie się. Hmm. Macie uczucia do innej osoby. Ale ta osoba jakby... Hmm. Tu jest przegrana, bo nie chce ta osoba podjąć jakiejś decyzji. Niby ta osoba też ma uczucia do was moim zdaniem, ale z jakichś powodów, bardzo taki uczuciowy miesiąc <laughs> macie, słuchajcie, kochacie kogoś innego. Ta osoba też może mieć do was jak najbardziej uczucia, ale nie podejmuje decyzji, nie podjęła decyzji wcześniej. Wy cały czas się oglądacie na tą osobę, a wiadomości, które będą do was przychodziły na koniec lipca odnośnie tej osoby, którą tak naprawdę macie w sercu, są nieprawdziwe, tak? Czyli jeżeli spotykacie kolegę, koleżankę i pytacie się, rozmawiacie o tej osobie przy okazji, to ja uważam, że inaczej widzicie sytuację tej osoby. To jest nieprawdziwy obraz tej osoby się pojawia. Czy on jest dobry, czy on jest zły. Nieprawdziwy, tak?
No i cóż, moi drodzy, samotni. Chyba tutaj jednak samotni. Chyba że jesteście w związku z tą drugą osobą, do której macie uczucia. Ale ona nie potrafi podjąć jakiejś decyzji, więc wy czekacie i tu są jakieś sprawy przegrane w tej znajomości u was. Nie do końca wiem, wy pewnie wiecie lepiej, o co chodzi, jeżeli ten to oczywiście z wami rezonuje. Dom i rodzina. Drobne sprzeczki, przydałaby się w lipcu konkretna rozmowa przy domu, przy rodzinie. O Boże, jak pada. Hmm. Tak bym wam powiedziała, tu by się przydała bardzo konkretna rozmowa, e, natomiast wy wiecie, o, moim zdaniem wy już w lipcu, tak bardziej na początku wiecie o tym, że tu by trzeba było poruszyć jakiś temat konkretnie, bo są, ale nie, ale nie, tu są jakieś przekomarzanki, słuchajcie, i tak dalej. Do tej rozmowy i tak dojdzie. To wam powiem. <clears throat> Dlaczego tak? Że chodzić jakieś świętowania, słuchajcie, tutaj, przy domu, przy rodzinie. O jakieś świętowanie, może wy nie chcecie iść, może ktoś was namawia w lipcu, żeby jednak pójść, bo coś tam, ale wy sobie myślicie, nie, bo trzeba będzie znowu wydać dużo pieniędzy, czy to jest ślub, czy to jest jakaś impreza, słuchajcie, większa. Te karty pokazują, że wy za bardzo nie chcecie, ktoś może was naciskać. No tutaj przy domu, przy rodzinie przydałoby się powiedzieć nie. Ja de- zdecydowałem, zdecydowałam w ten sposób i koniec. Jaki rezultat miesiąca? Teraz kot miauczy, słuchajcie. To nie wasz kot miauczy, tylko mój w razie czego. Jaki rezultat miesiąca? Coś będzie dobrze rokowała, rokowało. Po okresie takiej trudniejszym tutaj karty pokazują, że te ostatnie parę miesięcy mogło nie być takie, wiecie, urodziwe dla was, czy nie wiadomo co. Tu karty pokazują, że coś zacznie rokować, jakaś fajna nowa ścieżka, nowa droga. Ale trzeba zamknąć też jakieś sprawy. Jaki rezultat miesiąca? Rezultatem jest zamknięcie, moim zdaniem, jakiejś sprawy z przeszłości. W lipcu to zrobicie. I coś zaczyna bardzo fajnie rokować. Po nawet paru miesiącach takiej, nie wiem, pustki, ciszy, braku. Jaka wasza rola? Hmm. Jeżeli coś się kończy, coś się zmienia w lipcu w waszym życiu, to nie trzymajcie tego kurczowo, tylko pozwólcie, tak? E, Przestańcie mieć jakby kontrolę nad wszystkim. My to robimy nieświadomie bardzo często. Przepraszam, muszę tego kota wypuścić, bo inaczej po prostu...
Waszą rolą jest puścić kontrolę. <clears throat> Jeżeli coś, jakaś sytuacja się bardzo zmienia u was, w życiu w lipcu, to pozwólcie odejść jakby temu, co stare, temu, co niepotrzebne. Nie walczcie z tym i nie starajcie się kontrolować. Raczej te karty mówią, że waszą rolą powinno być hmm, dać przestrzeń jakby. Że jeżeli coś się zadziewa gwałtownie, jeżeli coś się zmienia bardzo, nawet ktoś zmienia jakoś bardzo zdanie, albo wy zostaliście doprowadzeni do takiego momentu, że wy nagle nie wiadomo dlaczego zmieniliście zdanie, to nie analizujcie potem tego, tylko tak jakby zróbcie pustkę, zróbcie przestrzeń i zobaczcie, co z tego wyniknie. Na co macie szansę? No i widzicie, na nowe początki na pewno. Macie tu kartę zero, czyli możecie zacząć gdzieś na jakiejś płaszczyźnie od zera, tylko że wy jeszcze nie... W lipcu te karty pokazują, że macie szansę zacząć od początku, natomiast będziecie mieć na pewno burzę w głowie. Może być taka sytuacja, że ktoś będzie próbować na was wpływać. No tu przy rodzinie te karty pokazują, że ktoś próbuje na was wpływać, ale tak jakby hmm, macie szansę na te nowe początki, ale żebyście się nie dali zapędzić w kozi róg, brońcie swojego stanowiska. To wtedy jest bardzo możliwe, że macie tutaj szansę na nowe początki. Chociaż wy sobie nie wyobrażacie, jakby to miało być. Tak? Że ja na przykład zmienię pracę, albo że ja na przykład wyjadę, albo że, nie wiem, jednak będę rozmawiać z tą osobą. Że jak to, jak to w ogóle? To, nie, to niemożliwe, żeby tak było. Ale te karty pokazują, że możecie zacząć od początku, natomiast trzeba bronić swojego stanowiska. Wtedy szanse są duże na jakieś nowe początki w waszym życiu. Karta wyrocznia, iskra. Uwielbiam tą kartę, bo ona mówi o tym, że wy jesteś, każdy z nas jest taką Bożą iskierką. Jesteś oczywistym przewodnikiem boskiej kreatywności. Jest w tobie twórcza iskra i masz wszelkie powody, by ruszyć naprzód z optymizmem i nadzieją. To ta karta zero, która się tutaj pokazuje. Otwórz się na inspirację i pozwól, żeby życie odsłoniło przed tobą swoje piękno i twój udział we współtworzeniu. To świetny czas, by rozwinąć jakiś pomysł, rozpocząć nowy związek, pracę lub dowolny projekt. Czujesz siłę przyciągania, kiedy wchodzisz w relacje z osobami, które współtworzą z tobą radosne zdarzenia i łączą się z tobą w wyrażaniu najwspanialszych aspektów życia. Gdy obserwujemy, jak iskra zmienia się w płomień, a następnie podsycamy ten ogień, odczuwamy ogromną satysfakcję. Tyle, moi drodzy, dla bliźniaka na lipiec. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do usłyszenia.